Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na test kolekcji Makeup Revolution i Maffashion. Do przetestowania mamy trzy palety. Dwie palety do konturowania. Jedna zawiera kremowe bronzery, a druga kremowe róże oraz paletę cieni do powiek. Żeby tą paletę lepiej przetestować, jak to zwykle u mnie bywa, wykonam dwa makijaże oczu. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Makijaż zacznę od podkładu. Dzisiaj użyję podkładu Lirene My Master. Ten podkład przepięknie wygląda na twarzy. Jest bardzo lekki, a jednocześnie ma bardzo dobre krycie. Niewielka ilość tego podkładu wystarczy, żeby wyrównać kolor. Bardzo ładnie również kryje zaczerwienienia. Ja go sobie najpierw nałożę palcami, a później jeszcze wklepię gąbeczką. Od momentu, kiedy go przetestowałam na kanale, jest to jeden z moich ulubionych podkładów i używam go naprawdę bardzo często. Właśnie przez to, że on tak ładnie wygląda. Jedyną jego wadą jest to, że on nie ma pompki. No i nie jest to zbyt wygodne. Trzeba go tak wylewać z buteleczki, ale można mu to wybaczyć. Tutaj sobie jeszcze w okolicy nosa i brody dołożę jeszcze odrobinkę tego podkładu, bo jak zawsze w tej okolicy mam zaczerwienienia, ale tak dosłownie minimalną ilość. Odrobinę podkładu sobie również złożę na szyję, żeby wyrównać kolor. Taką resztkę, która mi została na płytce. I teraz wklepię sobie wszystko gąbeczką. Tak naprawdę nie trzeba go nawet wklepywać gąbeczką, bo on już wygląda bardzo ładnie. Ale że ja zawsze wklepuję podkłady gąbeczką, to ten również sobie wklepię. Z ciekawości muszę sprawdzić, czy Lirene ma w swojej ofercie również korektor, bo gdyby był z tej samej serii co ten podkład My Master i byłby tak samo dobry jak ten podkład, no to byłabym bardzo szczęśliwa. Pod oczy nałożę korektor. Dzisiaj będzie to Catrice True Skin i ja mam go w odcieniu zero zero pięć.
Resztką, która mi została na gąbeczce, klepię sobie odrobinkę tego korektora na powieki, żeby wyrównać kolor. I przechodzimy do produktów do konturowania na mokro. W kolekcji są dwie paletki do konturowania na mokro, jedna z różami, a druga z bronzerami. Obie te paletki kupiłam na Allegro, ponieważ stacjonarnie w Hebe już ich nie było. I kosztowały trzydzieści sześć złotych i osiemdziesiąt sześć groszy, a w Hebe kosztują trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc bardzo podobnie. W każdej palecie jest lusterko. Podobają mi się opakowania, są welurowe, zamykane gumką. Kojarzą mi się z takimi małymi kalendarzami torebkowymi, tylko obawiam się, że te opakowania będą się bardzo szybko brudziły, ale wyglądają bardzo ładnie. Tak wyglądają w opakowaniu. Jeden bronzer jest chłodniejszy, a drugi cieplejszy. Tak te oba bronzery wyglądają na palcu. Są bardzo kremowe, mają miękką konsystencję. Jestem ciekawa, czy one będą zastygały. Więc sobie tutaj rozetrę je na ręce i zobaczymy później, czy zastygną. Na jedną stronę nałożę ten jaśniejszy i chłodniejszy odcień bronzera, a na drugą ten cieplejszy. Nakładam je pędzelkiem Glam Shop G B zero dwa. No, pigment to one mają mocny. Chyba trochę za dużo sobie nabrałam tego bronzera. Teraz nakładam ten odcień Milk Chocolate, czyli ten chłodniejszy. Bardzo ładny jest ten odcień, ale wzięłam go zdecydowanie za dużo. No i będę musiała go sobie wklepać gąbeczką. Odrobiną, która mi została na pędzlu, wykonturuję sobie również nos. Pędzelek wyczyściłam sobie w ręcznik papierowy i teraz nałożę tym samym pędzlem ten cieplejszy odcień. Starałam się nabrać go zdecydowanie mniej niż tego Milk Chocolate. Bardzo ładnie są napigmentowane. Ten również ma bardzo ładny odcień. Rozcierają się bez najmniejszego problemu. I tą resztką, która mi została na pędzelku, wykonturuję sobie drugą stronę nosa. Jakiejś dużej różnicy w kolorach nie ma, poza tym, że tutaj nadal mam za dużo tego bronzera, ale zaraz to sobie wklepię gąbeczką i powinno już być ok.
Zobaczcie, ja nie wiem, czy to w kamerze będzie dobrze widać, ale jakiejś dużej różnicy w tych kolorach nie ma. Na twarzy wyglądają już dosyć podobnie. Nie ma problemu, żeby je rozblendować gąbeczką. Ładnie się blendują. Po tej stronie nałożyłam trochę za dużo tego bronzera, więc teraz sobie dołożę odrobinę podkładu, żeby to wyrównać, ale taką naprawdę minimalną ilość. Dzisiaj moje włosy kompletnie ze mną nie współpracują. Strasznie się puszą. I to chyba przez pogodę, bo co chwila pada deszcz. I tak wyglądają te kremowe bronzery na twarzy. Podoba mi się, jak one wyglądają. Bardzo ładnie się rozblendowały, nie rozwarstwiły podkładu i dały naturalny efekt. Przechodzimy do kremowych róży. Tak wyglądają w opakowaniu. Jeden odcień jest brzoskwiniowy, cieplejszy, a drugi jest różowy, chłodniejszy. Tak wyglądają te róże na palcu. Róże również sobie rozetrę na ręce i sprawdzimy, czy one będą zastygały. Tak wyglądają róże i bronzery na ręce. Na tą stronę, na którą nakładałam ten chłodniejszy bronzer, nałożę sobie ten róż chłodniejszy. Już brałam go taką minimalną ilość, bo bronzery są mocno napigmentowane, więc podejrzewam, że róże też. Róże też mają mocny pigment. Bardzo ładny jest ten kolor. Ładnie ożywia makijaż. Pędzelek sobie wyczyściłam i teraz na drugą stronę nałożę ten cieplejszy odcień. On też ma mocny pigment. Ładnie wyglądają te produkty na twarzy. Delikatnie błyszczą, ale nie jakoś bardzo mocno. Wyglądają tak zdrowo i świeżo na skórze. Też je sobie jeszcze delikatnie wklepię gąbeczką. Jakoś nie lubię takiego bardzo mocnego różu na policzkach, bo mam wystarczająco dużo zaczerwienień na skórze.
Ładnie to wygląda. I tak wyglądają te kremowe produkty na twarzy. Podoba mi się, jaki dały efekt. Zarówno te bronzery, jak i róże są mocno napigmentowane, co daje nam możliwość budowania tego efektu na skórze. W zależności od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. Sprawdźmy teraz, czy te kosmetyki zastygają. Tak, zastygają. Fajnie, bo nie będą się rozmazywały. Zobaczcie, że one tutaj zastygły. Minimalnie mogę je jeszcze rozetrzeć, ale są zastygające. Nie tak w stu procentach, ale zastygają. Zastanawiam się, czy przypudrować te kremowe produkty do konturowania. I szczerze mówiąc, tak mi się podoba, jaki dały efekt, że chyba nie będę ich pudrowała. Przypudruję sobie tylko czoło, strefę T, no i okolice pod oczami, a te kremowe produkty zostawię tak jak są, bez pudrowania, bo dały taki ładny, świeży efekt. Korektor pod oczami przypudruję pudrem HEAN Satin Secret. Ja mam ostatnio taką metodę, że zostawiam korektor pod oczami nieprzypudrowany, żeby on sobie wszedł w załamania skóry i później delikatnie sobie nadmiar korektora ściągam patyczkiem kosmetycznym, ale naprawdę delikatnie. Nie pocieram tej skóry jakoś mocno, tylko tak delikatnie. I teraz na gąbeczkę, którą nakładałam podkład, nabieram sobie odrobinkę pudru, ale taką minimalną ilość. Odciskam jeszcze na dłoni i dopiero wtedy pudruję. Ja mam suchą skórę ogólnie na całej twarzy, no ale już pod oczami to w ogóle mam Saharę. I ta metoda sprawdza mi się bardzo fajnie, bo dzięki temu, że nakładam ten puder na gąbkę i go sobie jeszcze odciskam, to zdecydowanie mniej jest tego pudru na skórze, niż gdybym go nałożyła pędzelkiem. Resztę twarzy przypudruję pudrem Claresa Blur. Jak on pięknie pachnie. Podkład przypudrowany, więc mogę już sobie nałożyć błyszczyk na usta. Ja dzisiaj użyję tego błyszczyku z Claresy w odcieniu numer zero osiem.
I z błyszczykiem od razu wszystko wygląda zdecydowanie lepiej. Czas na rozświetlacz. I ostatnio moim ulubieńcem jest ten rozświetlacz z Pierre René Royal Dust. On się prześlicznie błyszczy. No zobaczcie, jak on pięknie wygląda na skórze. Przyszedł czas na brwi. Ja dzisiaj użyję moich ulubionych kredek do brwi z Eveline. Jedna jest w odcieniu zero trzy, a druga w odcieniu zero jeden. To są takie bardzo cienkie, precyzyjne kredki. Najpierw nakładałam odcień zero trzy, a teraz wyrównam sobie odcieniem numer zero jeden i domaluję sobie takie minimalne włoski. Przechodzimy do makijażu oczu. W kolekcji jest paleta cieni. Tak wygląda ta paleta w środku. Mamy w niej piętnaście cieni, siedem błyszczących i osiem matów. Jest w niej również całkiem spore lusterko. Tak wyglądają swatche cieni. U mnie te najjaśniejsze cienie nie są zbyt dobrze widoczne. Natomiast wydaje mi się, że na powiekach nie będzie z tym żadnego problemu. Zacznę sobie od tego najjaśniejszego cienia w palecie. To jest taki ładny beż. I tym cieniem rozjaśnię sobie tutaj pod łukiem brwiowym. Od razu na drugie oko. Używam pędzelka Glam Shop o sto dwadzieścia sześć. Na ręce ten kolor nie był widoczny, zresztą te pozostałe najjaśniejsze odcienie też nie były u mnie zbyt widoczne, ale na oczach już jest widoczny. Teraz wezmę sobie ten drugi najjaśniejszy odcień. Na razie te cienie się nie pylą. To znaczy jak przykładam do nich pędzelek, to minimalnie się pylą, natomiast no, już jak je nakładam na powieki, to się nie pylą. I ten cień nakładam na załamanie powieki i powyżej załamania.
Blenduję w kierunku wewnętrznego kącika. Teraz nałożę sobie ten brązowy, czekoladowy cień i nałożę go w zewnętrzny kącik. Już dawno nie używałam żadnej palety cieni z Makeup Revolution. Kiedyś bardzo często używałam tych kosmetyków, a teraz już jest tyle kosmetyków innych marek, że nie ma kiedy używać wszystkiego. Rozcieram go minimalnie ku górze. Nie zrobiłam osypki i mam nadzieję, że nie będę tego żałowała. Wracam sobie do pędzelka, którym nakładałam ten jaśniejszy cień i sobie to blenduję. Całkiem fajny pigment mają te cienie. Nie sypią się, na razie nie mam żadnej osypki. I póki co fajnie się blendują. Zastanawiam się teraz, którego błysku użyć i chyba użyję tego błyszczącego cienia. On jest dosyć mocno zbity. Bardzo ładny cień. Ślicznie się błyszczy. Nałożył się taką cieniutką warstwą i nie ma problemu, żeby go rozetrzeć. Teraz wracam sobie do pędzelka, którym nakładałam ten brązowy cień i co sobie jeszcze łączę. W palecie jest piętnaście cieni, więc raczej wszystkich nie użyję, ale postaram się użyć jak największej ilości cieni. Teraz wewnętrzny kącik nałożę sobie ten cień. One chyba mają nazwy od znaków zodiaku i planet. I tym cieniem również schodzę na dolną powiekę. Bardzo ładnie się błyszczy ten cień. Wiecie, to nie jest jakiś spektakularny błysk, ale ładnie się błyszczy. I ten cień jest również dosyć zbity w palecie. Teraz dołożę sobie odrobinę tego ciemniejszego i chłodniejszego brązu, ale tylko tutaj przy linii rzęs.
Nakładam go takim płaskim pędzelkiem języczkowym i zależy mi na tym, żeby tak minimalnie linię rzęs przyciemnić. Ładnie się nałożył ten cień. Ładnie się połączył z tym poprzednim brązem. Przykleił się fajnie do niego. Na dolną powiekę nałożę również ten środkowy brąz i nałożę go na całą dolną powiekę. Górę rozblenduję sobie jeszcze tym najjaśniejszym cieniem z palety. No póki co nie mam żadnej osypki pod oczami. Nie pylą się te cienie jakoś bardzo mocno. Troszkę się pylą minimalnie, ale pod oczami nie mam żadnej osypki. Ten cień również będzie fajny do takiego wyczyszczenia makijażu oczu. Na ładny beżowy odcień. Drugie oko zacznę od tego szaro-fioletowego cienia. Nałożę go taką minimalną ilość, bo jest to odcień, który może wyglądać na skórze jak siniak. Nakładam go w załamanie powieki i blenduję w kierunku wewnętrznego kącika. Teraz ten brzoskwiniowy cień. Całkiem fajnie są napigmentowane te cienie. Na razie nie ma z nimi żadnego problemu. Ładnie się blenduje. Ten sam cień nakładam od razu na dolną powiekę i rozblenduję to teraz tym jasnym różem. Jednak ten fiolet staram się przykryć, bo u mnie taki odcień wygląda totalnie jak siniak. No zobaczcie, bardzo ładnie się rozblendował. Dobrze się te cienie ze sobą łączą. I teraz rozblenduję to sobie jeszcze tym najjaśniejszym cieniem z palety.
I również tym samym cieniem tutaj rozjaśnię sobie wewnętrzny kącik. Teraz nałożę sobie na całą powiekę ten brzoskwiniowy, błyszczący cień. On jest taki brzoskwiniowo-złoty. Ten błysk też jest bardzo gładki. Ładnie się nakłada na powiekę. Otrzepuję sobie oczywiście pędzelki, ale nie ma na razie żadnej osypki. W wewnętrzny kącik nałożę ten różowy cień, ale śliczny. Te błyszczące cienie są gładkie i ładnie wyglądają na powiekach. Jeszcze go sobie tutaj odrobinę dołożę i łączę go sobie z brzoskwiniowym. No śliczny jest ten cień. Schodzę nim również na dolną powiekę. Dołożę sobie jeszcze odrobinkę tego cienia błyszczącego, bo jeszcze go nie używałam. I tak odrobinkę nałożę go na zewnętrzny kącik. No delikatne są te błyski, ale ładne. I już nie dokładając cienia na pędzel, rozblenduję to sobie. Linię rzęs przyciemnię sobie tym czarnym cieniem. Jak robiłam swatcha, to ten czarny cień nie był jakiś bardzo mocno napigmentowany, ale się nie sypie, więc to jest jego duża zaleta. I tak minimalnie sobie przyciemniam linię rzęs. W zasadzie to tutaj tylko do połowy powieki. Ładnie się te cienie do siebie kleją. I tak wygląda skończony makijaż. Poza kamerą wyczyściłam sobie makijaż oczu, wytuszowałam rzęsy i przykleiłam kępki. W kolekcji są jeszcze dwie konturówki oraz błyszczyk, ale ja ich nie kupowałam. Podsumowując dzisiejszy makijaż, ogólnie kolekcja bardzo mi się podoba. Produkty do konturowania bardzo mi się podobają.
Zarówno bronzery, jak i róże mają ładne odcienie, są mocno napigmentowane, więc trzeba z nimi uważać, żeby nie przesadzić. Bardzo ładnie się blendują, nie rozwarstwiają podkładu. Są to produkty zastygające, zastygają co prawda nie tak na sto procent, ale zastygają i się nie rozmazują, więc można je zostawić nieprzypudrowane. Na twarzy wyglądają przepięknie. Paleta cieni jest fajnie skomponowana, bo mamy w niej róże, brązy, jest również jasny beżowy cień, który dobrze się sprawdza na przykład do czyszczenia makijażu, co pozwala stworzyć tą paletą całkiem sporo makijaży. Cienie matowe są dobrze napigmentowane, nie sypią się, dobrze się blendują. Cienie błyszczące również są bardzo ładne, są gładkie i bardzo ładnie wyglądają na powiece, więc jest to bardzo fajna paleta. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie listę użytych przeze mnie kosmetyków. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tych kosmetykach i czy któryś jakoś szczególnie Wam się spodobał. Napiszcie również, który makijaż bardziej Wam się podoba. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.